Tej historii doskonale zdają sobie sprawę, kto ich nęka i prześladuje, a jednak nie mogą doczekać się na skuteczną pomoc ze strony organów ścigania. Czy ktoś nas usłyszy? Oto reportaż Pawła Kaźmierczaka.
Całe Podlasie wie o tym, co tu się dzieje. Nie mamy tu żadnego wsparcia. Jesteśmy ludźmi bezbronnymi.
Sytuacja jest dramatyczna, a postawa organów ścigania, czyli policji i prokuratury, no, jest fatalna.
Jeden sprawca, drugi sprawca, pan poznaje sylwetki tych ludzi, pan podaje nazwiska, jak oni się nazywają, pan ich rozpoznaje, to, to, to też nie jest dowód?
No. Tak. Tak. No jest dowód, jest dowód, ale, ale, ale policja po prostu, mówiąc na to, mówiąc nieładnie, na to kładzie lachę.
No ale...
Pod koniec sierpnia ubiegłego roku, w samo południe, pani Teresa Burnewicz zauważa, że na jej podwórku zaczyna się palić widoczny na tych zdjęciach ogromny stóg, w którym ułożono kilkaset bel słomy i siano kiszonki.
Ogromnie zaczęłam krzycza, krzyczeć: Jezu, ratunku, pomocy, Maryjo, pomóż. Pali się słoma.
Wracam do domu, patrzę, jest dużo ludzi, straż pożarna płonie. Wsiadłem na duży ciągnik, który posiadamy z ładowaczem czołowym. Zacząłem ratować, zacząłem wyrywać te bele. Udało mi się uratować sto sześćdziesiąt bel.
Ile tego było?
pięćset bel słomy i dwieście siana siana kiszonki.
pięćset bel słomy i dwieście siano kiszonki?
Tak. Tak, tak. Tak.
To było dla waszych krów.
Tak. Tak.
Ile macie krów?
Mamy czternaście krów, mamy ogólnie około pięćdziesiąt sztuk bydła. Bo prowadzimy opas bydła.
Okej.
Biegły powołany do sprawy przez prokuraturę szybko ustala, że pożar był wynikiem podpalenia. Straty to ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jakby tego było mało, Burnewiczom zaczyna padać bydło, które jest dla rodziny jedynym źródłem utrzymania. Jak się okazuje, ktoś zatruł wodę w ich studni.
Sprawcy weszli przez tą bramkę, bo szli przez łąkę w nocy, odkryli to, po prostu to, to, to pokrywa, nie? I poleli tak po całym, że jakiś środek trujący. I brat rano następnego dnia brał wodę do pojenia bydła, woda strasznie się pieniła. I dwie sztuki zdążył tym napoić bydła. To jedna jałówka była cielna, to zrzuciła cielaka, a krowa padła.
Właściciele gospodarstwa w obawie o własne bezpieczeństwo montują w obejściu monitoring.
Kamera jedna jest tutaj.
Tak, jedna kamera jest tutaj, a jedna jest pod mieszkaniem, a druga jest na podwórko, że trzy.
Czyli łącznie są ile? Trzy kamery?
Kilka tygodni po pożarze stogu właściciele gospodarstwa zauważają, że sąsiad, młody biznesmen, przy użyciu ciężkiego sprzętu wyrywa na ich polu drzewa. Rosną one tuż obok drogi, którą ciężarówki dowożą paszę do kurników należących do przedsiębiorcy.
Twierdził, że po prostu jemu ta droga za wąska, ale nic, droga nie jest wąska, bo drogi szerokości jest trzy i pół metra tej drogi. Nasze drzewo rośnie na naszej posesji na łące. To oni te drzewo nam wszyscy tak zaczęli niszczyć. Słyszeliśmy, jak piłą materiał podcinał. Tutaj te drzewa y, też zostały powyrywane z korzeniami, ładowarko. Tak to należy, tak, tak to wszystko.
A to są panów z drzewa?
Tak, to jest nasze drzewo. Tak.
No a ktoś wydał zgodę tym ludziom na to, żeby to robić?
Nikt nie wydał zgody. Zgody nikt nie wydał, żeby to drzewo zostało zniszczone.
W listopadzie ubiegłego roku kamery monitoringu nagrywają widocznych na tym nagraniu dwóch mężczyzn, którzy w środku nocy podjeżdżają pod dom rodziny Burnewiczów. Po chwili napastnicy obrzucają kamieniami budynek i zaparkowane przed nim samochody.
O, i, rzuca, i rzucają kamieniami. Y, chcieli wybić, wybić okno w domu, to pobijali elewację i po prostu mój samochód stał pod domem, to została wybita szyba w samochodzie.
Im najprawdopodobniej chyba chodziło, żeby zbić monitoring.
Te kamery.
Tak.
Pan poznaje tę osobę?
Tak, tak, poznałem sprawców. Mam tu zdjęcie.
Ale moment, raz, dwa i, i pan poznał tych ludzi?
Tak, poznałem sprawców.
Pytała o to pana policja, o to ja pana teraz pytam?
Tak, poznałem, tak. Yy, yy, tak, podam nazwisko.
Podał pan nazwiska tych ludzi?
I policjanci powiedzieli dla mnie, żeby przegrać monitoring, żeby dać dla nich płytkę, to oni będą szybko działali. Wiem, który, kto jest sprawcą, to policja do tej pory jeszcze nic w tej sprawie nie działa. Nic nie działa.
W maju tego roku dochodzi do kolejnego ataku. Tym razem dwaj mężczyźni wybijają kamieniami szyby w zaparkowanych przed domem samochodach właścicieli gospodarstwa. Kamery monitoringu rejestrują ich wizerunki. Pokrzywdzeni rolnicy od razu rozpoznają, że jednym ze sprawców jest ich sąsiad, który kilka miesięcy wcześniej zniszczył drzewa na polach rodziny Burnewiczów. Nagrania z monitoringu trafiają w ręce policjantów.
Policja przyjeżdża, zawsze mówi, że, że coś z tego będzie, że nam pomoże. Do dnia dzisiejszego nie mamy żadnej pomocy.
Dzieje się czyste bandyctwo i coraz, coraz gorzej, a komendant z Dąbrowy Białostockiej po prostu sobie to wszystko lekceważy.
O co chodzi tutaj w tym wszystkim? Skąd ta agresja tych ludzi?
Eee, zazdrość. Przede wszystkim zazdrość.
No dlaczego wam zazdroszczą?
My kiedyś, ja w wieku dwunastu, dwunastu, trzynastu lat zostałem z braćmi i z mamą, gdzie zmarł nasz ojciec. My od tego momentu po prostu byliśmy zgrani w jedno, wiedzieliśmy, że chcemy gospodarzyć, dążyliśmy do tego. Cały czas czegoś się dorabialiśmy, majątku, maszyn, sprzętu i tak dalej, i tak dalej.
O sprawie chcemy porozmawiać z przedsiębiorcą, którego wizerunek pokrzywdzeni rolnicy rozpoznali na nagraniu. Niestety, pomimo wielu prób, mężczyzna jest dla nas nieosiągalny. W końcu udaje nam się dodzwonić do przedsiębiorcy.
Ale no To jaką rzecz pan chce zapytać, bo ja bardzo mało na ten temat wiem.
Wie pan co, na przykład zniszczenie tych drzew przy drodze.
Yy, no to yy, co, no wszystko, co miałem do wyjaśnienia, to wyjaśniłem na policji. Yy, także no co ja mogę panu opowiedzieć na ten temat? Z żadną sprawą nie mam żadnych powiązań i, i za dużo też, wie pan, nie wiem, po prostu wiem, że coś tam miało miejsce. Yy, z tego, co, co też pan wie, prawda? No i nic tutaj więcej, no wydaje mi się, że nie mam do powiedzenia.
Niespełna trzy miesiące temu, tuż przed żniwami, nieustaleni do dziś sprawcy przy pomocy środków chwastobójczych niszczą uprawy zbóż, które należą do rodziny Burnewiczów. Pod koniec sierpnia ktoś wchodzi na teren ich gospodarstwa i przy pomocy widocznej na tym zdjęciu lupy próbuje podpalić stóg z kilkuset belami słomy.
Ta lupa była gdzieś tutaj?
Tak, na tej, na tej beli, na tej beli, która, która jest odłożona.
A ta bela była gdzieś wcześniej położona?
Było położone tutaj o czwarty rządek do góry. To było w nocy zamontowane. Bo ja dzień wcześniej, yy, dzień wcześniej brałem belę słomy z tego miejsca tutaj, gdzie była słoma w belach, nie? Brałem na podściółkę, to patrzyłem się po stogu słomy, to nic nie, nic nie było. Rano, rano obchodziłem sprawdzić, czy wszystko w porządku, patrzę, że jest na tamtej beli zamontowana lupa na kijku.
Mieszkańcy Nowego Stojła, sąsiedzi pokrzywdzonych rolników, mówią nam wprost, że wszyscy w okolicy wiedzą, kto prześladuje rodzinę Burnewiczów.
I nie chcemy się mieszać, bo to są bardzo brzydkie sprawy, tak jak potem wychodzi niektóre. No tak jakby oczywiste, kto to mógłby być, nie?
Już po zakończeniu zdjęć do reportażu udaje nam się ustalić, że do niemal identycznych zdarzeń doszło też w Suchej Górze. To maleńka wioska oddalona o kilka kilometrów od gospodarstwa rodziny Burnewiczów. Nieznany sprawca najpierw podpalił, a potem zniszczył kilka samochodów zaparkowanych na jednym z podwórek. Jedziemy na miejsce. Mieszkańcy Suchej Góry mówią, że znają dane sprawcy, nie chcą jednak z nami rozmawiać.
Każdy się boi. No właśnie, że każdy się boi. Bo to jest jakiś niepoczytalny człowiek, także to wie pan.
W końcu docieramy do mężczyzny, do którego należały podpalone i zniszczone auta.
To są te fotele z tego spalonego samochodu?
Tak. O, jak to ładnie, ładnie, ładnie to wygląda.
Kilka dni przed podpaleniem mężczyzna zwrócił uwagę właścicielowi okolicznych pól, młodemu przedsiębiorcy, który zniszczył mu uprawę warzyw.
Ciął kombajnem to słoneczniki tam ze stodołą, bo ze stodołą po sąsiedzku pole i tam warzy, warzywa zrobiłem.
Pana słoneczniki?
Tak.
Tak, i jak tato zwrócił uwagę, to chyba było dzień czy dwa właśnie, to po, że tak po zwróceniu kulturalnie uwagi, że ma swoje, no to po co słoneczniki z kasza?
Może dwa, trzy dni.
I co, i dwa dni później?
Wtedy jeszcze rodzeństwo było.
Tak.
Słucham?
Oko...
Dwa dni później było podpalenie?
Dwa dni to jakoś, no ale w niedu, niedużym odstępie jakoś.
Może, może więcej, dwa dni.
Jednak to nie koniec. Sprawca wraca na miejsce i tym razem próbuje podpalić dom mężczyzny, a potem ponownie niszczy jego samochód. Pokrzywdzony wybiega na zewnątrz i natychmiast rozpoznaje napastnika. Okazuje się, że jest nim przedsiębiorca, który kilka miesięcy wcześniej zniszczył uprawę warzyw należącą do mężczyzny. Co więcej, agresywny biznesmen to ten sam człowiek, którego kamery monitoringu nagrały podczas ataku na dom rodziny państwa Burnewiczów.
Ja go rozpoznałem.
Widział go pan?
Tak.
Powiedział pan to policjantom?
Oczywiście, przyjechali zaraz.
Ktoś go przesłuchiwał?
Nie.
Śledztwa we wszystkich powyższych sprawach prowadzili funkcjonariusze z Komendy Policji w Sokółce. Niestety w żadnym z postępowań, pomimo wielu dowodów, nagrań, zdjęć i zeznań świadków, nie udało się ustalić danych napastników. Sprawy umorzono. Rzeczniczka policji w Sokółce w tym mailu odmawia nam jakiegokolwiek komentarza. Pomimo tego idziemy z kamerą do miejscowej komendy.
Tam było wiele interwencji, wiele czynności podejmowanych, włącznie z przeszukaniami na posesjach okolicznych mieszkańców.
No ci, którzy prowadzili czynności, na pewno w jakiś sposób, tak, pracując z tym materiałem, będą wiedzieć, ale tak jak mówię, informacje, które chce Pan uzyskać, teraz należy kierować do prokuratury.
Są pewne yy, poszlaki, no ale to jest za mało, żeby, żeby zrobić. No i my w tej chwili yy, ten materiał, który mamy, to pogłębiamy. Ja nie chciałbym po prostu w to wnikać w taki sposób, żeby przedstawiać to w telewizji, bo mówię, ogólnie nie mówię, natomiast co do konkretnej sprawy ja mogę powiedzieć, czy została umorzona, czy jakie czynności i tak dalej, ale nie w tej chwili, no bo tak jak panu mówię, również mamy na przykład w toku sprawę, tak, i nie chciałbym, żeby ona się popsuła.
Policja, nie chcąc powiedzieć tak naprawdę w ogóle, co się działo i co się dzieje w tej sprawie, jakie czynności zostały podjęte, wskazuje na to, że mogło dojść do bardzo poważnych zaniechań przez funkcjonariuszy policji i czynności, które powinny być podjęte z urzędu, nie zostały faktycznie zrealizowane.
Jest podane jak na tacy, są twarze, jest nagranie. Nie wiem, nie rozumiem tego. Nie, nie mogę tego zrozumieć. Dlaczego, dlaczego tak policja, prokuratura i inne te instytucje podchodzą do tej sprawy, po prostu odkładają to wszystko. A tymczasem właśnie, że oni to odkładają, jakby to zwlekają, to sprawcy czują się bezkarni i nadal robią następne szkody.
Tego piekła nie ma końca. Kiedy to skończy się, nie wiadomo. Ale to już tak nie może być. Ktoś to musi sprawę tym zająć się. Ktoś to musi sprawę rozdmuchać.
Pójdzie jak w telewizję, to ludzie zobaczą, co się dzieje w wsi Nowe Stojło, to może ta sprawa po prostu ruszy. I może, i może weźmie się do, do roboty policja i prokuratura, bo czas najwyższy już.
Tak, ci ludzie mają prawo domagać się skutecznej pomocy. Prokurator powiedział, sprawę pogłębiamy. Paweł Kaźmierczak chciał się dowiedzieć, co powie mu komendant policji w Sokółce, ale ten kilkakrotnie odmówił jakiegokolwiek spotkania. Powiedziano tylko Pawłowi, że trwa postępowanie. Ta sprawa została nam przez państwa nadana mailem i teraz my chcemy powiedzieć, że czekamy na komentarze tych z państwa, którzy mają coś w tej sprawie do powiedzenia, bo okazuje się, że potencjalnych ofiar tego człowieka jest znacznie więcej. A zatem gdyby ktoś po obejrzeniu naszego programu chciał z nami się skontaktować, bardzo prosimy zajrzeć na nasz profil facebookowy. Czekamy na kontakt z państwem. Swoją drogą byłoby dobrze zorientować się, jakie są motywy tego człowieka, bo to może nas prowadzić do rozwiązania tej